Witajcie moi mili, dziś segment F w bawarskim wydaniu, B M eczka, w której nawet nie wypada słuchać Wix za bardzo. Przyjemnie, luksusowo, komfortowo. W sumie to dziwię się, że jeszcze F zero jeden nie pojawiła się nigdy u mnie na kanale. To jej debiut. Egzemplarz bardzo fajnie wyposażony. Z dwa tysiące dziesiątego roku, także jeszcze jest to przedlift siedemset trzydzieści D B M eczka. I w dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem oraz później skoczymy na wycieczkę za granicę. Auto jest na sprzedaż, link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. Przebieg jakieś sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów mniej więcej. O, tutaj pewne rzeczy już zdradzają, że auto ma fajne wyposażenie. Proszę bardzo, Night Vision, czy też, o, tutaj z boku radar, tempomat aktywny. B M W trzydzieści osiem było tradycyjne i tak bezpiecznie narysowane. Jednak później E sześćdziesiąt pięć, no to kreska Chrisa Bangle. Oj, to było szaleństwo. Ludzie chodzili smutni troszeczkę, jak widzieli ten samochód w salonie po E trzydzieści dziewięć. Ale F zero jeden? Ponownie, tradycyjnie, klasycznie, tak bezpiecznie. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, auto jest stonowane, bardzo ładnie zresztą narysowane, myślę. Nie ma tutaj tego szaleństwa, które znajdziemy w E sześćdziesiąt pięć, chociaż w sumie E sześćdziesiąt pięć. Wiecie, no na początku było ciężko, później jakoś ludzie się przekonali, a aktualnie <laughs> wszystko jest w zasadzie spoko. Po serii F widzę, czy to będzie F zero jeden, czy F dziesięć, czy nie wiem, X pięć, F piętnaście. Cała gama jest taka zrównoważona wizualnie. O, tak to nazwijmy. Ale oczywiście samochód jest mega komfortowy, mega luksusowy, bardzo zaawansowany technicznie. No przykładowo mamy tutaj skrętną tylną oś. Pierwszy raz w F zero jeden, w siódemce zastosowano to. Wiele elementów nadwozia, jak na przykład, nie wiem, maska, błotniki, drzwi są z aluminium, asystent pasa ruchu. Właśnie wcześniej wspomniany Night Vision oparty na y, kamerze termowizyjnej, który wykrywa nam zwierzynę, ludzi w nocy. Wydaje mi się, że ktoś sobie ten egzemplarz skonfigurował raczej do śmigania na trasy. W ogóle według W I N u wyszedł on z fabryki na siedemnastocalowych felgach. Właściciel ma te felgi, ale nie no, wrzucił troszeczkę większe, chociaż dziewiętnastki. Przód rozmiar opon dwa cztery pięć na czterdzieści pięć, z tyłu dwa siedem pięć na czterdzieści. Z tyłu lampy LEDowe, emblemacik siedemset trzydzieści D. Kurczę, ta listwa chromowana jakoś tak mi nawiązuje troszeczkę mimo wszystko do E sześćdziesiąt pięć. Sporo znajdziemy na tym aucie chromów, czy to ramki wokół okien, czy to tutaj klamki, czy to nawet tutaj jest taka aluminiowa listwa wewnątrz. Zobaczcie, nawet ten element. Reflektory, ksenonki, ale aktywne, takie dynamiczne, czyli skręcają nam, doświetlają nam, y, zakręty. Kolejne elementy wyposażenia, ale o tym za chwilę. Zajrzyjmy do bagażnika. W ogóle, że ten samochód ma już piętnaście lat na karku. Z zewnątrz, y, w zasadzie wygląda neutralnie, ale wewnątrz naprawdę ciężko aż się kapnąć. Bagażnik jest bardzo pojemny, ma kilka takich nieregularnych kształtów. O, na przykład tutaj ramiona chowają się nam w w boczki. Tak po B M-owsku siateczka, po tej stronie jakiś schoweczek. pięćset litrów objętość wystarczająca, ale te łachę auto nie robi, skoro ma pięć metrów siedem centymetrów długości w wersji krótkiej. Patrzcie, F zero jeden, czyli krótka wersja, a F zero dwa przedłużana <laughs> jeszcze by była większa. Proszę. Dociągi. Kilesik, jakieś tam podświetlane kramki, rolety. Bardzo, żeby nie było elektryczne. No u mnie w G trzydzieści, kurczę, nowsze, ale piąteczka, no to manualne, tutaj elektryczne. Boczek drzwiowy, obszyty jakąś skórką, nie wiem, chyba nawet fejkowa mi się wydaje, ale jest to obszyte. Dekor, ciemne drewno, nie wiem, czy to widać, o, teraz widać. Jasna skórka beżowa, tutaj mięciutko, cały boczek w zasadzie jest mięciutki i duży plus za całą przestrzeń tutaj wyściłaną jakąś tkaninką, nawet od wewnętrznej strony. Super, idealny boczek drzwiowy w zasadzie. I przestrzeń pasażerska z tyłu. Cyk, kur. Kanapa tutaj to wygląda, jakby nie była <laughs> używana w ogóle. Jest ona podgrzewana, klimatyzację mamy tutaj czterostrefową, Isofix, perforowana skóra po środku, ponieważ z przodu mamy wentylowane fotele również, nie dość, że podgrzewane, to wentylowane. Jasna podsufitka. No z tej perspektywy, jak tak sobie ten wóz oglądamy, nie pomyślelibyśmy, że ma piętnaście lat. To jest w ogóle ciekawe, jak się zamyka drzwi, to tutaj chwytamy. Pierwszy raz jak wsiadamy, tutaj <laughs> też patrzyłem tak na dół, kurczę, nie ma za co złapać. Nie, tutaj. I dwumetrowiec za dwumetrowcem oczywiście się tutaj mieści z tyłu. Wprawdzie tak na styk, ale zobaczcie, jakie tutaj mamy fotele grubaśne. Poza tym no mamy jeszcze wersję long, no i dwóch dwumetrowców, no to Boże Święty. Z miejscem jest tutaj jak najbardziej wszystko w porządku. Widok z perspektywy pasażera z tyłu. Dobrze się tutaj człowiek czuje, ładnie te wszystkie dekory wyglądają, te skórki. Ogólnie jak tutaj otwieramy drzwi, to zwróćcie uwagę, to jest segment F, także o, nie mamy tutaj dwóch czy trzech pozycji, tylko gdy chcemy, no to one nam się zablokują. O, proszę bardzo. Nawiewy po środku, czy też w słupkach B. Podłokietnik. Panie drogi, ale kloc. Tutaj co my mamy? Aha, uchwyty na kubki. I tutaj proszę jest schoweczek. O, proszę, kieliszki. Takie oto oświetlenie. Nic tutaj nikogo nie powinno razić. Nawet ekran jest tutaj wtopiony w deskę rozdzielczą. Deska rozdzielcza ma prosty kształt. Już widać, no kurczę, z tej perspektywy, że jest to przytulny sam. No jest, kurczę, luks. Człowieku, segment F, no co ty. I drzwi z przodu. Też dociąganie normalnie. Ale jak tak chcemy trzasnąć, no bardzo ładnie. Tutaj sytuacja taka sama jak z tyłu, mięciu, wszystko jest miękkie. Tutaj w ogóle ten aluminiowa listwa, to przeszycie całe, mega dobrze to wszystko się prezentuje. Nie widać też po tym lat jakoś w ogóle. Oczywiście elektryczne fotele, tutaj też wszystko wyflokowane, fotele łamane, komfortowe, też beżowiutko, tutaj jaśniutko. Fajnie się człowiek w takim jasnym wnętrzu czuje. Zobaczcie, zagłówki, takie też poduchy, to jest regulowane. W ogóle jakie to jest mięciutkie strasznie.
No, ja mam w G trzydzieści też coś takiego, ale to jest twardsze, taka sztywniejsza ta skóra jakby. Tu wydaje się ona po prostu jakaś taka delikatniejsza. Gładka po bokach, perforowana po środku. Tutaj już wentylacja jest. Nie ma tutaj zaślepeczek, wszystko jest. Czy to head-up? Jest head-upik. Właśnie Night Vision, Lane Assist, system antykolizyjny, czy też blind spot. Tutaj coś jeszcze jakiś może przycisk? Nie, schowek. ósma piętnaście, lat na karku. A wyposażenie jest takie całkiem dzisiejsze. Myślę, że takie wyposażenie, które aktualnie jest montowane w segmencie F, no za piętnaście lat też znajdziemy w mniejszych samochodach, tańszych. W segmencie F zawsze przeciera się szlaki z takimi bajerami. Widok z perspektywy kierowcy. Kurczę, jaka mapka tu się nawet nam odpaliła, ładna, kolorowa. I co, deska rozdzielcza jest tutaj obszyta w skórze. Nie wiem, czy to jest fejkowa, czy prawdziwa skóra. Mi się wydaje, że fejkowa, chociaż tutaj już będzie raczej prawdziwa. Tu jest też miękko, tutaj jest miękko, miękko. W tym miejscu, <laughs> moi mili, jest zmieniarka płyt C D. Proszę, jakie miejsce. Tu jak to w B M W ustawiać, czy ma być ciepłe, czy zimne powietrze z tych centralnych nawiewów, ale latem to raczej będzie zimne. Bardziej zimą to będzie istotne, ale na przykład we wszystkich B M-ach jest jedno takie coś. Tutaj mamy dwa. Konsola centralna, wszystko jest jasne? Myślę, że tak. Tutaj zapamiętujemy sobie różne funkcje, nawet nie przyciskamy, to jest dotykowe. Znaczy wiecie, dotykamy i sprawdzamy, co pod danym, e, przyciskiem, numerkiem jest zapisane, a dopiero jak chcemy aktywować, no to w normalne wciśnięcie. Są to fizyczne przyciski. To jest takie szkło, ale takie jakby satynowe, taki półmat, coś takiego. Klima automatyczna, tak jak wcześniej wspomniałem, czterostrefowa, aż włączę sobie wentylację. Całkiem fajnie, wydajnie ona działa. U, jeszcze chromik, panie dro, ale tutaj jest tych detali jak cholera dużo. Wszystko to jest bardzo fajnie spasowane. No myślę, że lepiej niż w F dziesięć, szczególnie jak mamy F dziesięć przedliftową, no tam niektóre miejsca potrafią tak sobie się odezwać, ale tutaj jest ok. Według mnie jakościowo wewnątrz ten samochód jest wykonany bardzo, bardzo, no, bardzo starannie i dobrze. Lewarek, no to już taki joystick, mimo że jest jeszcze tutaj skrzynia sześć H P. Dopiero chyba w polifcie były osiem H P stosowane. Tutaj jeszcze taka jak w E sześćdziesiąt. W ogóle jak F zero jeden pojawiła się w salonach bodajże w dwa tysiące ósmym roku, no to też były F dziesięć właśnie, yy, przepraszam, E sześćdziesiąt jeszcze. Lewarek, no to już taki joystick, skrzynia sześciostopniowa Z F sześć H P, jeszcze nie osiem H P, osiem H P był chyba w poliftach dopiero. No jak w E sześćdziesiąt, no właśnie, F zero jeden, jak pojawiły się w salonach bodajże w dwa tysiące ósmym roku, no to też na salonach stały E sześćdziesiąt, F dziesięć jeszcze nie było. Myślę, że nic nikomu nie trzeba tutaj tłumaczyć, wszystko jasne, obsługa iDrive. W F zero jeden wszedł już nowszy system iDrive, dużo prostszy i bardziej przejrzystszy, tak w obsłudze. No E sześćdziesiąt pięć pod tym względem przecierało też szlaki, ale finalnie no wszyscy poszli w tą stronę właśnie. Tryby jazdy. Może tu będzie lepiej to pokazane. Proszę Normal, Comfort, Efficient jeszcze nie ma. Czytam Eco Pro. Czujniki parkowania, elektryczne, ręczne, autohold i tutaj jeszcze w podłokietnik, proszę bardzo, dokumenciki. Trzeba dokumenty, bo B M mogą kontrolować. Ty, patrzcie, tutaj w ogóle chyba jest do bagażnika zamknięcie albo otwarcie. Ja pierniczę. Ciekawe. O, jakiś by tutaj ktoś złoto siódemą woził. Tutaj A U X U S B. To będzie z pewnością używał tej funkcji. Zamykamy mięciutko. Tutaj też dekor drewniany. I tak tutaj mieści się prawie dwumetrowy petrolhead. Pozycja za kierownicą. Jest to B M-eczka, więc czy to będzie trójka, piątka, czwórka, siódema. B M pozycja zawsze będzie poprawna. No i w ogóle jest tutaj wygodnie. Myślę, że nawet wygodniej niż w G trzydzieści mojej, mimo iż ja mam komforty i nowszy samochód, generacja nowsza. A, siódema to siódema. No jeszcze licznika tutaj zapomniałem. Tutaj na dole mamy ekran L C D, taki prostokątny, mniejszy, ale jest on połączony z tymi tarczami. Bardzo ładnie to wygląda. Komputer pokładowy, B C jak przyciskamy, proszę bardzo. Ładnie, schludnie, temperatura oleju porządnie. No i dobra, co? Gasimy, zajrzyjmy jeszcze pod maskę. Audio tutaj mamy Hi-Fi Professional, nie ma tutaj Harmana, ale audio gra całkiem fajnie już w tym przypadku. I pod maską sam nie wiem, ale chyba najbezpieczniejsza opcja, jeśli chodzi o F zero jeden, bo trzylitrowy dieselek z jedną turbiną. Wiecie, do komfortowego, godnego i przyjemnego przemieszczania się, w dodatku z niskim zużyciem paliwa. Fajny silniczek, wystarczające są tutaj osiągi. trzylitrowe N pięćdziesiąt siedem, a dokładniej D trzydzieści A, także mamy tu dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych oraz pięćset czterdzieści niuta. W tym przypadku mamy napęd na tył, nie X-Drive. Zawieszenie jest tradycyjne, normalnie mogło być jeszcze Niwo chyba z tyłu w opcji, ale za to są na przykład w tym egzemplarzu aktywne stabilizatory. No ciekawa konfiguracja, na przykład czujniki parkowania są z przodu i z tyłu, ale ktoś chyba kamery na przykład zapomniał <laughs> zaznaczyć, to wiecie, no. No już taka wola była pierwszego właściciela, który dał za ten samochód trochę kasy. Gama silników F zero jeden ogólnie była bardzo, bardzo bogata. Jeśli chodzi o diesel, no to siedemset trzydzieści D, siedemset czterdzieści D, siedemset pięćdziesiąt D po lifcie z Z F osiem H P, trzysta osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych, ale kurczę, taka F zero jeden z trzema turbinami dieselek to raczej ryzykownie bym tak to ujął. A jeśli chodzi o benzyny, no to było siedemset czterdzieści i była też Active Hybrid, ale to rzadkość. No i coś dla kogoś, kto lubi emocje, cztery cztery Biturbo. Tak często oceniacie moją <laughs> piątkę z perspektywy właśnie tego silnika, jaki był montowany w F zero jeden na początku. Jest to pierwsze N sześćdziesiąt trzy, czterysta osiem koni mechanicznych. Moja B M eczka, o, tam sobie stoi bezpiecznie. Ale tam już zaszło tyle zmian. Ten silnik jest tak poprawiony, że jest wszystko ok. Jednak tutaj opadały te czterysta osiem konne V osiem w F zero jeden, czterysta pięćdziesięciokonne już były lepsze, ale wiecie, no to było już piętnaście lat temu. W każdym razie skupmy się na naszym dieselku tutaj podstawowym. Masa tysiąc dziewięćset czterdzieści kilogramów na pusto, przyspieszenie do pierwszej setki według deklaracji producenta siedem i dwie sekundy.
Prędkość maksymalna dwieście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Jak widzę taką informację, że nie jest tutaj dwieście pięćdziesiąt, a dwieście czterdzieści pięć, no to auto chyba nie ma nawet kagańczyka, jakby je tak bujnąć z góry. Ale zobaczymy jak będzie, jaki będzie ruch. Dzisiaj jest też dość ciepło. Myślę, że możemy przenieść się pod autostradę. Zobaczymy jak będzie. To jesteśmy na miejscu, ale tutaj jest miejsca. Się nie mówi w tym przypadku. Wejdź do samochodu i czekaj tylko. Rozgość się w środku. Palimy maszynę. D. Na razie będziemy jechać z włączoną klimatyzacją, wentylowany fotel również włączony. W ogóle tu jest taka ciekawa sprawa z nawiewami, że to jest taki jakby centralny nawiew. Tutaj ustawiamy, to jest rozproszony. Tutaj w ogóle taki zewnętrzny jakby i tu wyłączony. Ciekawe. Póki co startujemy w trybie D, komfort, komfortowym. To coś się zamuliłem, chyba od tego słoneczka. Albo może jak taki wygodny poduszkowiec, limuzyna. Może od tego mnie tutaj troszeczkę tak... Te komfortowe fotele są naprawdę komfortowe. Jak B M A ma komforty, to jest w ogóle level top. No dobra, wyłączymy klimatyzację, bo może tutaj sto dwieście sobie od razu dziabniemy. Dobra. Ojejku. I tryb sport. Jest tryb sport. Ale szczerze, żeby tutaj był naprawdę taki tryb sport, to trzeba byłoby sobie wgrać z jakiegoś X H P, e, program do tej skrzyni. Teraz jest pod wiatrzysko, także spokojnie. No i pod górkę. Ale tu będzie dużo, no, pięć, trzydzieści, trzydzieści sekund. No nie, trzeba sprawdzić tak, żeby było w miarę równo. Teraz było pod górę i pod wiatr. Przyjemnie, no co. Tak, aż kusi, żeby tutaj się, żeby tutaj zapiąć sobie tempomat przy dwóch stówkach aktywny. Się oddać przyjemności. Jaką jest podróż takim samochodem? No dobra, tutaj depnijmy. Wiecie co, w drugą stronę to ogólnie ruch może duży być, ale zobaczymy. O, niech sobie maszyna wrzuci wyższy bieg. Nie cisnę teraz do dechy. To jest takie kontrolne tutaj bujnięcie. O, do dechy nie, teraz już kickdowna nie zrobi.
No, ale pod wiatrzysko prawie dwieście trzydzieści już było. Obroty sobie później sprawdzimy. Teraz wspinamy się na odcinek specjalny. Później też sto dwieście. Kurczę, zależy mi, żeby tutaj była prędkość maksymalna, ponieważ gdy zawrócimy, no to ruch będzie mega duży. No, superbiarzu. Superbiarzu. Bardzo ładnie. Ale to jest w ogóle chyba B M A, w której Petrolhead jest taki najspokojniejszy. To naprawdę, no to jest segment F po prostu, moi mili. Co tutaj dużo mówić. No, nawet, nawet nie kusi mnie tutaj, żeby kickdowna wciskać. No teraz depnąłem do dechy. Temperatura oleju sto stopni, przynajmniej tak nam pokazuje wskaźnik. No, tutaj odchylę głowę. No teraz ewidentnie pod wiatrzysko jest, kurde. Dobra, i teraz decha już. Ole, pewnie się ten samochód prowadzi. Te aktywne stabilizatory. W ogóle tutaj zero przechyłów jakichkolwiek. No i tu równa droga i takie dwa cztery pięć, dwa cztery cztery. I odpuszczamy. Licznikowe było dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę jakoś. Panie, kulturka. Wie co, sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. Ja tutaj dam na D. No nie, normal, komfort. Wydaje mi się, że ten samochód ma aktywne zawieszenie. Już teraz nie będę patrzał w konfigurację ee, po W I N, ale w trybie sport, no jest on bardziej troszeczkę taki, wiecie. W komforcie jakoś tak bardziej to wszystko płynnie się odbywa. To co? sto czterdzieści kilometrów na godzinę to mamy dwa tysiące czterdzieści cztery. Nie ma tutaj aż tak wysokich obrotów, no ale wiadomo, no Z F osiem H P, jak tutaj w polifcie już mamy, no to wyraźnie będzie niżej. sto dwadzieścia to tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem i stówka to jest tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem. No i teraz zobaczcie, zobaczcie, no idealnie tutaj pod wiatrzysko mamy. Zawrócimy. Wątpię, że będzie prędkość maksymalna osiągnięta, ale jakieś sto dwieście przydałoby się tutaj zweryfikować ponownie. Czy wiecie, ja trzydzieści przecinek dziewięć sekundy wyszło, a takie dwustukonne, o czterysta ponad kilogramów lżejsze Passaty z szybkimi skrzyniami B osiem, no to właśnie podobne czasy mają. No tutaj koni mamy o czterdzieści pięć więcej, o pięćdziesiąt, no ale masa też znacznie większa.
Ale jest tutaj potencjał. No kurczę, pod górkę było i pod wiatr. No chłopie! Na chwilę klimatyzację odpaliłem. Zrobimy sobie sound check. Otworzę okno. Jedno starczy. Tryb sport. Nie ma tutaj żadnych przepustnic. Co ciekawe, F zero jeden. No, ładnie sobie mruczy ten dieselek. F zero jeden. O kurczę, i zobaczcie. Praktycznie w ogóle nie ma przechylenia. A jak już to na oponkach. F zero jeden to pierwsza siódemka, w której można było sobie M-pakiet zamówić. W E sześćdziesiąt pięć tego nie było. Ciekawe to jest, bo M siedem nigdy nie było. Ale już M-pakiecik jest. Aktywne stabilizatory chyba już też w E sześćdziesiąt pięć były. Na pewno w E sześćdziesiąt. Mój tata miał E sześćdziesiąt z aktywnymi stabilizatorami. Co ciekawe, srebrna, bez M-pakietu, na szesnastkach kołach. Ale aktywne stabilizatory były. sześćdziesiąt. Ćwiczycie ciągle, jak się to wymawia? Mam nadzieję, że tak. Dobra, klima wyłączona i zaraz tutaj deptamy, sto dwieście zbadamy. Przynajmniej spróbujemy. Jest. Kurczę, i tryb sport. No w siódemie ja zapominam normalnie o tym trybie sport. Oj, może być ciężko. Wyprzedzanie jakieś. Ale może powinniśmy dać radę. O kurczę, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. <laughs> Jaka różnica w ogóle. Co? Kurczę, dobrze, ale programu nie ma ten samochód, no bo do setki by wyszło yy, od razu. No widzicie, jaka to jest różnica z wiatrem, a pod wiatr sami mi nie wierzycie. Czasami mówią, youtuberzy to kłamcy i w ogóle najgorsi. A to tak różnie jest. No z pogodą ja tutaj nie będę dyskutował, ewentualnie dzień mogę sobie inny dobrać. Ale tak to ciężko. No dobra, to w trybie luźnego Ryszarda tak się bujniemy. No, jest tutaj troszeczkę sztywniej w trybie sport. A weźmy na przykład komfort. A, i bardziej komfortowo według mnie. To nie jest ciśnięcie do dechy. To jest luźno ryszardowanie. Zaraz możemy cisnąć. Gościu tutaj niech zjedzie. No i dobra. O, akurat, kurczę. I to z górki i z wiatrem. O, panie.
Nie, no dwieście czterdzieści sześć wyszło, mam, myślę, że to nie jest kagańczyk, ale no tak wychodzi tutaj w jedną i w drugą stronę. Te sto dwieście to możemy sobie zrobić takie dwadzieścia sześć sekund, myślę, by wyszło tutaj sto dwieście. Tam było troszeczkę pod górę, tutaj było już równo. Tam było pod wiatr, tutaj z wiatrem takie dwadzieścia pięć i osiem, dziesiąt trzy. I dobra, myślę, że to by było na tyle. Spalania zapomniałem skasować dzisiaj w ogóle. Jakiś rozleniwiony petrolhead strasznie przez te fotele komfortowe, chyba ja nie wiem. Czy to ważne, czy by wyszło tam piętnaście czy szesnaście litrów na próbie autostradowej w takim dieselku, no Boże, ale to nie jest trzydzieści, no to jest wciąż dieselek przecież. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostradowa, ten cały pakiet petrolheadowy w postaci prezentacji po Major Phrase Boxem i wycieczki za granicę, że wszystko wam się mega podobało. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku, kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.